Wszystkich. Dzisiaj będzie tekst, gdybyś kiedyś miała w planach. No i jestem akurat na kuchni, więc robimy to. Gdy... Gdybyś kiedyś miała w planach odejść sama i nie myśleć o mnie znów, będę szepczeć w twoich śladach, by przynieść ogień, gdy dopadnie ciebie chłód. Gdybyś kiedyś miała w planach odejść sama i nie myśleć o mnie znów, będę szepczeć w twoich śladach, by przynieść ogień, gdy dopadnie ciebie chłód. Nie ma nic na gierki, nie, nie, nie. I nie ma miejsca, nie, nie, nie. Nie jesteśmy już dziećmi, tak dobrze wiem. Możemy być młodzi na wieki i razem przejść.
Nie chcę skończyć jak wrak na dnie morza.
Jak a twój dotyk uspokaja mnie jak proza, a zawsze wchodzę ogień w poszlaka.
Choć charaktery niszczą nas jak mosa.
Olać ten temat proste, rozmienić się na grosze.
Pamiętaj, czasu nie cofniesz.
Za żaden gest.
Żaden Myśli są tu pomocne.
Mocne, rady nie są pomocne. Jedno to jest istotne, dobrze wiesz, że gdybyś kiedyś miała w planach odejść sama i nie myśleć o mnie znów, będę szeptać w twoich śladach, by przynieść ogień, dopadnie ciebie chłód. Gdybyś kiedyś miała w planach odejść sama i nie myśleć o mnie znów, będę szepczeć w twoich śladach, przynieść ogień, dopadnie ciebie chłód.
Gdzie miałaś lepiej, kiedy to było? Dziś życie testuje nas. Już sama nie wiesz, czy to była miłość, czy tylko chwilowy blask. Każdy by chciał brać życia na kilo, a zamiast dać mały gaz. To nie mój film i opuszczam kino. Biorę z pamięci kart. Nie ranią mnie twoje słowa, jak ślepe naboje. Płoną emocje jak towar, to ginie rozsądek. Ścielisz swe życie na torach i tak ci wygodnie.
Dziś jestem jedynym, który
Podąża, żeby cię podnieść. Też tego chcę, żeby życie było lekkie. Spokój czek, patent na życie wieczne. Nie wiem, gdzie jest koniec, bliżej z każdym oddechem.
I nawet na ślepo przez oceany za tobą po wodzie pobiegnę.
Gdybyś kiedyś miała w planach odejść sama i nie myśleć o mnie znów, będę szepczeć w twoich śladach, by przynieść ogień, gdy dopadnie ciebie chłód. Będę kiedyś miała w planach odejść sama i nie myśleć o mnie znów, będę szepczeć w twoich śladach, by przynieść ogień, gdy dopadnie ciebie chłód. Miała w planach.